Cześć wszystkim, tutaj zenciak i jest to, słuchajcie, pierwszy odcinek od dłuższego czasu z wyzwań od widzów i moi drodzy. <coughs> Kurde. Rak, sorry. I moi drodzy, jeżeli zostawisz tutaj w tym momencie łapeczkę w górę, jeżeli będzie tutaj 500 łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek z wyzwań widzów, więc wiesz co robić. Wbijmy tutaj te 500 łapek w górę, oczywiście zasubskrybuj kanał z dzwonem, żeby być na bieżąco z moimi filmami, jest to mega ważne. I moi drodzy, napisz w komentarzu wyzwanie. Napisz wyzwanie i najbardziej lajkowane najprawdopodobniej pojawi się w następnym filmie. Także oglądajcie do końca, mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. I jeszcze szybka informacja, 2 stycznia, tak, 2 stycznia o godzinie 18 startuje tryb Megadrop, starmc.pl, prawy górny róg, macie IP, no wbijajcie wszyscy. Kto będzie, ten zostawia łapkę w górę i jest super, siema. <laughs> Okej, moi drodzy, pierwsze wyzwanie brzmi, napisz na czacie xNilex 100 i czekaj na reakcję. Także lecimy. Dobra, moi drodzy, oczywiście postanowiłem, że po prostu najlepszym sposobem, żeby zrobić to w ogóle, będzie po prostu wbicie na właśnie serwer Nilexa. Oczywiście starmc.pl jest lepsze, pamiętaj, 2 stycznia wbijaj tam, no. I generalnie dobra, napiszmy na xNilex to i trzy kropki. Dobra, spytajmy się i sam jestem ciekawy na reakcję graczy. Oni naprawdę nikt mi nie odpisuje? Nikt mi nie odpisał, <laughs> jak mi smutno, nikt mnie nie lubi. Widzowie, powiedzcie, że mnie lubicie, zostawcie łapkę w górę, no, bo mi i suba jeszcze, no, bo mi smutno. Piszę xNilex 100, mam nick zenciak, halo, proszę mi odpisać, mega youtuber. O, ktoś odpisał, Pipa, przyjaciel, Cox, słabe. Dla mnie jest wieśniakiem. No, dobra. <laughs> Jak ziomek mu pojechał, Oliver, co napisał? Proszę to wycenzurować wszystko, co powiem. Kurwa na ulicę, a daje dupy. <laughs> Co jest? No, także już mi odpisują, jednak mnie lubią. Jest super, kocham was. Następne wyzwanie, Mikols, wyzwanie, napisz staremu, że jesteś w więzieniu. Mój stary też tam jest właściwie, więc w sumie to nie ma sensu, bo jeżeli ja bym był w więzieniu, to bym go spotkał w tym więzieniu, więc w sumie, no nie wiem, słabe wyzwanie, nieważne. Moi drodzy, następne wyzwanie, Wiktor, tepnij się do kogoś na swoim serwerze i zabij go kilofem. Jest problem, stary MC jest włączone, 2 stycznia, o godzina 18, mordo, wbij, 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 mega drop będzie startował, no hell. No ale dobra, moi drodzy, nie ma problemu, po prostu napiszmy na czacie, do kogo mogę TP. No i moi drodzy, się tepnę i zabiję go kilofem. Taki jest plan, czy się uda, zobaczymy. Dobra, jakiś jak napisał o niku Jubany Cox, jakby coś, <laughs> że mam się do niego tepnąć, także tepa się do niego. Kurwa. Okej, próba druga, moi drodzy, Grzybalson, spoko. Próbujemy jeszcze raz, spokojnie, nie poddajmy się, nie poddajemy się. Czemu Grzybalson mnie nie chce zaakceptować, jak mi przykro. Dobra, dojdziemy się do Mandarinka, Mandarijek. O, Grzybalson zaakceptował, dobra, kozak, nieważne. Siema! No nie, sojusz, ja pierdzielę, ile ich tu jest, widzowie! Co ja mam zrobić?
No dobra, to zabijmy tam ich tym kilofem. No, jak miałem to zrobić, kurwa? Znaczy kurczę, sorry, przepraszam. Adam Zając, wyzwanie. Musisz poderwać dziewczynę w Minecraft, a potem podać jej mesa i powiedzieć, że ją kochasz. Zenciak, nie masz psycha, tak w ogóle lajkujcie, żeby widział. Chyba serio nie mam psychy, żeby szukać dziewczyny w Minecrafcie znowu. <laughs> A potem, że jestem jakimś kurde pedofilem, czy... Nie, ja wolę nie pisać do żadnych dziewczyn z Minecrafta. Zostajmy, no, wolę zostać sam. <laughs> Wyzwanie, włącz jakiś, jak film, jakiś anime, pozdro. <laughs> Nie, ja nie jestem manga zjebem, sorry. <laughs> Zrób dymy jak malti! XD, no. Zaśpiewaj Mam tę moc. Kozak wyzwanie. Możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie, żebym więcej śpiewał. Będzie super. <laughs> Na zboczach gór biały śnieg nocą lśni. Nie wiem, dobra, czekaj, <laughs> nie, bo ja nie wiem, jak to się śpiewa, skąd mam wiedzieć? O, mam! Na zboczach gór biały śnieg z nocą śni i nietknięty stopą trwa. Królestwo samotnej duszy, a królową jestem ja. Posępny wiatr na strunach burzy w sercu gra. Choć opieram się, to się na nic da. <laughs> Niech nikt nie wie, za nic, uczuć od teraz tak masz żyć.
Bez słów, bez snów,
<laughs> Nie dam rady. Wie, mam tę moc! Mam tę moc! Rozpalę to, co się tli! Mam tę moc! Mam tę moc! Wyjdę i zatrzasnę drzwi! Wyzwanie. Powiedz Najlexowi, że go kochasz. Lajkujcie, żeby widział. Także, moi drodzy, napiszemy do Najlexa. Kocham cię. Proszę w komentarzach serduszka wszyscy. Wyzwanie. Zaprzyjaźnij się z widzem, następnie na jego oczach niechcący spal się w lawie. Okej. Akurat, moi drodzy, jakiś ziomek się do mnie tepał. Nie wiem, wpiszę po prostu TPA, może się tepnie. Dobra, moi drodzy, musiałem napisać, kto sojusz TPA, no nie wiem. Dobra, moi drodzy, napiszę na czacie po prostu, kto chce TPA, ale nie zabijajcie, please. No i może nie zabiją. <laughs> O, jakiś ten, Ksajo Majkut się do mnie tepa, kozak, moi drodzy. Siema, i miałem na jego oczach się spalić w lawie, ale jest problem, bo niestety nie mam lawy. I będę musiał, o, zrobić to trochę inaczej, bo będę musiał to zrobić łukiem. Co jest? Czemu ty mnie murujesz? Nie muruj mnie! Jak mam się zabić? Nie mam lawy! Kurde, chcę się spalić! Nie umiem. Ja dupia, jestem amatorem.
Dobra, teraz się uda. Dawaj, dawaj, dawaj. Zabiję się, zabiję się. Nie zabijesz mnie, ja popełnię samobójstwo, widzowie. Uwaga! Jedno serce! Pół! O! Spaliłem się. Łatwo. <laughs> Ty, a tak w ogóle to Nylex mi odpisał i napisał, że mnie też kocha. Serduszka, tak jak mówiłem. I łapkę zostawcie dla niego. Buziaczek. Dobra, moi drodzy, Elexu napisał wyzwanie. Nie masz sobie kupić randomowemu adminowi, właśnie, no ogólnie administratorowi jakąś rangę. I nie wiem, czy dobrze to rozumiem, ale zaraz wam zresztą pokażę. Moi drodzy, jestem teraz na tym serwerze Nylexa i jeżeli wpiszesz sobie ukośnik list, to jest jakiś Shinigma player i jest to support. I widzowie, jeżeli bym mu kupił jakąś rangę typu VIP, to by stracił tego supporta, więc kurde, zróbmy to. <laughs> Okej, moi drodzy, przepiszę sobie w tym momencie tylko szybko jego nick i myślę, że możemy to robić, także czekajcie. Okej, moi drodzy, wpisujemy sobie adres serwera Megadrop i kupimy mu, słuchajcie, rangę jakąś najtańszą, bo jestem biedny. <laughs> 10 zł SVIP, kurde no, za drogo. Dobra, moi drodzy, kupujemy tutaj oczywiście... Fuck, nie tym, dobra, PayPalem kupujemy i słuchajcie, czekajcie, szybko nazwa postaci, dobra, Shinigima Player. On ma rangę support jakby coś, nie ma żadnego admina, więc muszę mu jedynie ten dać. No i dobra, moi drodzy, przekaż darowiznę i uwaga, uwaga widzowie, czy już się pojawiło? Jeszcze nie. <laughs> Dobra, moi drodzy, 10 zł właśnie przekazałem i uwaga! Okej, moi drodzy, właśnie na ekranie się wyświetliło, że kupił rangę SVIP Shiginima. Jestem sam ciekawy, słuchajcie, jego reakcji, bo ziomek miał rangę support, był tutaj, nie wiem, pomagał graczom, a ja mu, słuchajcie, kupiłem SVIP i nie ma żadnych permisji. Myślę, że spoko. Tak mi się zdaje, że on jeszcze nie zauważył w ogóle tego, że ja mu kupiłem tą rangę, więc wyrąbane. Ale moi drodzy, to było na tyle z tego odcinka z wyzwań od widzów. Jeżeli chcecie więcej tych odcinków, zostawiajcie oczywiście lajka, czas, subskrypcję z dzwonem, wbijajcie na starym C2 stycznia o godzinie 18 i życzę wam wesołego nowego roku, bo tak, bo zaraz nowy rok. Także kocham was. Buziaczek, nara.